Dzień dobry, dzień dobry, witam niesamowicie serdecznie wszystkich, którzy postanowili obejrzeć ten materiał. A ten materiał jest o tym, jak to ja rysuję sobie wylosowane pozy. Akurat dzisiaj rysuję pozę wylosowaną wczoraj, ponieważ zgodnie z wczorajszym losowaniem wylosowałem dwie postaci na jednym zdjęciu. Tak czy inaczej jest to, tak czy inaczej ten materiał ma na celu pokazanie, jak ja ćwiczę sobie rysowanie. Myślę, że możemy przejść już do widoku tego właśnie zdjęcia, widoku mojego programu do rysowania. Tutaj w prawym górnym rogu jest też zegar, który będzie mi odmierzał pięć minut, które to mam na właśnie całe rysowanie. Zapraszam do oglądania. Myślę, że to jest też najlepszy moment na to, żeby kliknąć na zegarze start i żebym zaczął rysować. Po prostu. Eh, nie do końca najlepszy. Dzisiaj rysujemy tego typka o tutaj po prawej, ponieważ wczoraj rysowaliśmy tego po lewej. Mm, cofnę to, żeby, nie, żeby nam się później nie plątało. Zmienię jeszcze kolorek na czarny, żeby rysować to czarny. Dobra, klik i rysujemy. Mm, oczywiście trzeba zacząć od głowy, bo i czemu by nie. Mm, cieszy mnie to, że znowu mi działa grubość pędzelka, bo teraz mogę sobie spokojnie narysować coś takiego. Nic mnie nie pogania. No i zrobię sobie tak, tak. Tutaj mamy głowę tak, tak. Oczywiście to mogę zarysować lepiej, ale uważam, że też nie jest to jakieś bardzo niezbędne. O. No i dobra, mamy zarysowaną jakąś tam głowę, nie? Głowę tego, tego chłopaka. No, do tego dorysujmy szyję, bo czasem szyja się przydaje. Przynajmniej niektórym. Tam.
Ci z mniejszą ilością kręgosłupów uważam, że nie potrzebują szyi, ale hmm, zazwyczaj taki normalny, przeciętny człowiek z reguły szyję takową potrzebuje. Hmm. Ramiona. Ramiona są oczywiście jak najbardziej istotne. Tutaj mamy wyciągniętą rękę, więc tam gdzieś mamy rękę. E, więc tutaj powinniśmy mieć mięśnie. Tutaj też powinniśmy mieć mięśnie. O, tutaj powinniśmy mieć takie trochę bardziej, o takie kształty ręki, która nam się zwęża do końca. No a tutaj mamy też oczywiście łokieć i dłoń, która pochwyciła towarzysza. No i tutaj mamy biceps od góry, tak naprawdę, no tak naprawdę od przodu, więc myślę, że nawet narysuję w ten sposób. Hmm. Tutaj mamy tak. O. No i mamy, nie? E, tutaj klatka piersiowa do przodu, a zatem tutaj gdzieś będą piersi. No, no klatka piersiowa. No. Skoro u kobiet nazywamy to piersiami, to czemu by nie u mężczyzn, ale tak, ale uważam, że to jest jednak dużo bardziej adekwatne określenie. Mm, tutaj będziemy mieli tak, tak. Mm. No i co? Tutaj musimy mieć jego wyciągniętego, to znaczy musi być troszkę a, asymetrycznie, no bo o tyle, o ile on będzie miał tutaj gdzieś pępek, nie? O tutaj, no to tutaj będzie tylnia noga. Tak, nie? Tak, żeby była dużo, żeby ta poza była dużo bardziej dynamiczna, wygląd-, żeby wyglądał, jakby upadał, musimy go trochę mm, oddzielić od mm, musimy go trochę oddzielić od tego, w którym miejscu mamy, mm, no jak to się mówi, środek ciężkości, o.
Tak. E, odwrotnie zrobiłem. Cholera. Szybko zdążę. Dobra. Wszystko jasne. Tak. Niestety mam trochę mało czasu na rysowanie teraz tego wszystkiego bardzo dokładnie, ale i tak się postarałbym najchętniej. Dobra, w każdym razie mamy coś takiego. Tutaj mamy plecki, tutaj mamy tak. No dobra. Nie jest dobrze. Zdecydowanie nie jest dobrze. Cóż, bierzemy ten czerwony jednak i poprawiamy w takim razie. Co jest źle? Źle są na pewno nogi. Nogi są bardzo źle. Bo tak, przesunąłem środek ciężkości, ale przesunąłem go ostatecznie jeszcze bardziej. Przez co noga powinna się kończyć od tu. Czyli tu, tu powinno być ten. E, oczywiście powinienem to zrobić w ten sposób. O, tak. Tak samo tutaj powinno to być ładnie obrysowane, ale tak trochę nie miałem czasu. Trochę czułem mm, ten stres wynikający z tego, że zbliża mi się, że zegar tyka. Dobra. Góra uważam, że wyszła naprawdę dobrze. W sensie wiecie, tutaj będzie dłoń bardziej adekwatna, ale uważam, że góra wyszła bardzo fajnie. No, oczywiście brakuje włosów, ale to myślę, że spokojnie mógłbym dorysować później, więc tym się też nie tak bardzo przejmuję. No powiedzmy coś takiego e, mu damy, nie? Tym się bym nie przejmował tak bardzo. Generalnie kształt góry, nawet wliczając w to kształt torsu, uważam, że już jest całkiem, że to już wyszło całkiem adekwatnie. W sensie wiecie, taki całkiem mm, foremny, e, kształtny. E, tak samo tutaj. Cieszę się, że zapamiętałem tą jedną rzecz z rysowania, czyli że tutaj nie mamy tak, że to się tutaj urywa, tylko to mamy rzeczywiście rozjechane. Tutaj też to powinno być. O, chociaż tak, drobnie, delikatnie. No ale cóż, tak samo tutaj podbródek, ale to mniej więcej widać. Mm.
Day eighteen. To zamknę. E, no i co? Myślę, że jeśli chodzi o sam rysunek, no to wyszedł całkiem nieźle. Całkiem nawet adekwatnie. Znaczy, no nie jestem zadowolony z nóg zdecydowanie. E, ale to też długość chyba trochę zrobiła i to, że nie była, no nie były tak dobrze wymierzone pod względem równowagi. <clears throat> Jeszcze to by się przydało bardziej, yy, bardziej rozłożyć. No ale cóż, cieszę się i tak, że oglądaliście. Jest mi bardzo miło, że za każdym razem znajduje się ten ktoś, kto, mm, kto wspiera mnie w tym, co robię. Kto ogląda, jak uczę się rysowania tak naprawdę. Bardzo mnie to cieszy. Cieszy mnie także to, że mm, tyle osób lubi filmy, które, mm, które tutaj puszczam. Co prawda tyle osób. Co prawda zazwyczaj nie przekraczamy zbyt wielu lajków, ale to nie jest dla mnie problem. Lubię to. Bardzo, bardzo to lubię. Dużą radość mi sprawia każdy kolejny like, ale tak czy inaczej e, chyba nie chcę zabiegać jakoś specjalnie o to. Oczywiście, jeśli się podobało, zostawcie lajka, subskrypcję, komentarz. Tak jak mówię, będzie mi miło. Ale generalnie bawcie się, rozwijajcie. No i co? Chyba pozostało powiedzieć tylko do zobaczenia, do